24 pytania. Rozmowa poranka.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24. Gościem Polskiego Radia jest profesor Włodzimierz Bernacki, senator Prawa i Sprawiedliwości. Witam.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie profesorze, trudno zacząć tę audycję inaczej niż od sprawy werdyktu Trybunału Konstytucyjnego. Niemal zawsze było tak w dziejach politycznych III Rzeczypospolitej, że sprawa aborcji pojawiała się wtedy, kiedy miano od czegoś odwrócić uwagę, chciano coś przykryć. No i pojawiają się takie krytyczne głosy, że teraz też ta sprawa pojawiła się po to, żeby uwagę odwrócić. Na ile pańskim zdaniem uzasadnione?
No, moje zdanie, moja opinia jest taka oto. Uważam, że jeśli chodzi o orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, to i tak można uznać, że pojawiło się ono stosunkowo późno. Ale nie wynika to ze zbiegu okoliczności, czy też z wykorzystywania takiej czy innej sytuacji. No tylko wynika z tego, że ta materia, którą zajmował się Trybunał Konstytucyjny, jest materią z jednej strony złożoną, a z drugiej strony, jak wszyscy mamy świadomość tego, jest bardzo mocno taką materią, która może i jak widzimy wywołuje bardzo silne emocje. Natomiast daleki jestem od twierdzenia, że łączy się to z taką czy inną sytuacją, bo nigdy w mojej opinii nie byłoby dobrych warunków, a więc takich realiów społecznych, politycznych i ekonomicznych czy kulturowych, w których ten wyrok nie wzbudzałby emocji. Ja przypomnę, że podobne debaty, podobne dyskusje, podobne emocje miały miejsce w różnych krajach europejskich. Można dać przykład również i Stanów Zjednoczonych, gdzie ostatnia decyzja Donalda Trumpa o powołaniu na urząd sędzia Sądu Najwyższego sprawia, że Stany Zjednoczone też wejdą właśnie w debatę dotyczącą zakresu właśnie aborcji. Więc ta materia, jak powiedziałem, nie jest związana z bieżącą polityką. To jest materia naprawdę tak ważna, że warto spojrzeć na nią z perspektywy naprawdę bardzo, bardzo szerokiej i wyjść poza ten czas teraźniejszy i mieć w perspektywie zarówno pewien bagaż historyczny i to głębsze spojrzenie w przeszłość, jak również mieć, trzeba konieczność i potrzebę, odczuwać potrzebę spojrzenia w przyszłość, bo tak naprawdę ten problem, ta kwestia aborcji jest w dużej mierze i wiąże się z naszą przyszłością. Myślę tutaj o swojej przyszłości jako człowiek, który ma lat coraz więcej. A więc to nie tylko aborcja, ale również w perspektywie przyszłości ten wyrok odnosi się również do kwestii eutanazji.
Właśnie, no panowie z Prawa i Sprawiedliwości podnosili często, politycy z Prawa i Sprawiedliwości podnosili często kwestię tego, że to są rzeczy powiązane, ale zajmijmy się na razie tylko tym werdyktem i kwestią aborcji. Mówi pan o przyszłości, ale także właśnie w tej sprawie, co dalej? Bo to nie jest sprawa, w której jedna strona sporu przekona drugą. Tu do zgody wiemy, że nie dojdzie. Pytanie, czy teraz ta ustawa będzie, teraz to orzeczenie szybko stanie się prawem, szybko zostanie to zmienione, czy raczej będzie się to wlokło, jak się obawiają zwolennicy zaostrzenia przepisów? Jak pan na to patrzy?
W mojej opinii właściwie orzeczenie Trybunału, które zostało już wydane, po opublikowaniu staje się wiążące. Owszem, są też i takie opinie, że właściwie samo orzeczenie powoduje, że jest ono, jak gdyby jego konsekwencje dotyczą i dotykają już bieżącego momentu, bieżącej chwili. Oczywiście <laughs> mamy świadomość tego, że pojawiają się kwestie dotyczące interpretacji, bo z jednej strony wiemy, że tam, gdzie, jak się złośliwie twierdzi, gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie, no a gdzie jest dwóch prawników, to tych opinii jest co najmniej pięć. Ja uważam osobiście, że właściwie <clears throat> to orzeczenie już rodzi konsekwencje w tak zwanym obrocie prawnym, a więc w życiu, a więc w tych regulacjach, które dotychczas obowiązywały. To po pierwsze. Po drugie, z wyroki Trybunału Konstytucyjnego są wyrokami ostatecznymi, a więc one są niejako wiążącymi. <clears throat> A więc tym samym, tak jak dawniej mawiano, Rzym przemówił, sprawa zakończona.
Rerum causa finita. Więc to rzeczywiście w mojej opinii ten etap debaty mamy już za sobą. Jesteśmy teraz w stanie prawnym, który jest zgodny z porządkiem konstytucyjnym.
Pytanie też, czy nie będzie podziału na ten temat. W Prawie i Sprawiedliwości, w Zjednoczonej Prawicy doszło do pewnego rozłamu na punkcie większości w Sejmie, na punkcie praw zwierząt przy okazji tej piątki dla zwierząt. No, to jest jeszcze ważniejsza sprawa, budząca jeszcze większe emocje. Czy jest pan pewien, że nie będzie podziału i różni posłowie PiS nie przypomną, że Prawo i Sprawiedliwość zarówno przez 2 lata rządów w latach 2005-2007, w tym także wtedy Jarosław Kaczyński, jak i później przez 5 lat rządów już teraz Zjednoczonej Prawicy, nie chciało ruszać tego tematu, nie chciało zmiany tego, obawiając się, że jeżeli zmieni to w jedną stronę, to kiedyś, kiedy dojdzie do zmiany władzy w stronę powiedzmy liberalno-lewicową, to wtedy ta strona będzie chciała zmienić prawo w stronę zdecydowanie liberalizującą przepisy. Czy myśli pan, że nie będzie tak, że duża część kolegów z Prawa i Sprawiedliwości uzna, że no, to nie jest najlepsze posunięcie ze względów także politycznych, ale także ze względów na przyszłość?
No przede wszystkim chcę bardzo stanowczo i tutaj zdecydowanie powiedzieć, że orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego kończy debatę na temat tego, co nazywamy aborcją. A więc pozostają te przepisy w ustawie dotyczącej aborcji, które mówią o tych dwóch wypadkach, a więc z jednej strony, kiedy aborcja dokonuje się w następstwie czynu zabronionego, a więc w tym wypadku gwałtu dokonanego na kobiecie. Drugi przypadek to sytuacja, kiedy zagraża to życiu kobiety, to znaczy moment narodzin. A więc te dwa przypadki są i będą realizowane. Natomiast wszelka dyskusja czy wszelka debata może dotyczyć tylko i ewentualnie zmian w konstytucji, ale póki co nie widzę takiej większości, która mogłaby dokonać zmian w konstytucji, a więc wprowadzić nowe przepisy prawa dopuszczające aborcję w takim zakresie, który byłby zgodny z tą konstytucją, a więc zmiany konstytucji to jest tylko to, o czym niektórzy z członków Prawa i Sprawiedliwości mogą dyskutować. No i tym bardziej i również odnosi się to oczywiście do debaty czy dyskusji, czy to w Sejmie, czy w Senacie, czy jeśli chodzi o społeczeństwo polskie. Konstytucja z 1997 w artykule 38 mówi bardzo wyraźnie o tym, że na Rzeczypospolitej ciąży ten szczególny obowiązek ochrony życia każdego człowieka, każdego obywatela.
No to pojawia się pytanie w publicystyce, ale także wśród wyborców, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość zmieniło zdanie w tej sprawie. Pamiętamy, że była bardzo ostra awantura wokół tego samego tematu w latach 2005-2007. Z tego powodu z Prawa i Sprawiedliwości odszedł Marek Jurek, odszedł też ze stanowiska marszałka Sejmu. Co się zmieniło i dlaczego Prawo i Sprawiedliwość jest dziś no, dużo bardziej pryncypialne w tej kwestii?
Jeszcze raz powtarzam, tu no, trzeba oddzielić od siebie właściwie trzy warstwy. Po pierwsze, można dyskutować o poglądach pojedynczych członków Prawa i Sprawiedliwości i tutaj pewnie byłoby miejsce na to, aby porozmawiać na przyczyny, dla których tacy politycy jak chociażby Marek Jurek, czy obecny wicemarszałkowie Senatu Michał Kamiński, czy Borusewicz, czy Paweł Zalewski. Tych nazwisk można podawać bardzo wiele, dlaczego odeszli z Prawa i Sprawiedliwości. A więc dyskusja na temat poglądów pojedynczych polityków kiedyś funkcjonujących w Prawie i Sprawiedliwości. Natomiast z drugiej strony trzeba spojrzeć na dokumenty oficjalne, a więc to, co nazywamy programem, ale też trzeba sięgnąć do korzeni, a więc do tego, co nazywamy doktryną, czy tymi założeniami aksjologicznymi właściwymi dla Prawa i Sprawiedliwości. I tu z łatwością odnajdziemy wprost odwołania do nauczania społecznego Kościoła, a więc tym samym <laughs> jasna się staje sprawa.
Dziękuję panie profesorze.
I wreszcie rzecz trzecia, bardzo istotna, panie redaktorze, ostatnie zdanie. Pamiętajmy, to nie jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego jest odrębne od jakiegokolwiek środowiska partyjnego. To jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. To jest władzy sądowniczej.
Dziękuję. Dziękuję panie profesorze. Gościem Polskiego Radia był senator Prawa i Sprawiedliwości Włodzimierz Biernacki.
Bernacki.
Bernacki, przepraszam.
<laughs> Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.